Na tą inwestycję olsztynianie czekali kilka lat. 4 lipca oficjalnie zakończono budowę ulicy Towarowej. Prace prowadzono od skrzyżowania obok Obi do węzła Olsztyn Wschód. Realizacja projektu wynikała z potrzeby usprawnienia komunikacji w tej części miasta, jak i połączenia dzielnicy przemysłowej z obwodnicą. Przebudowa ulicy Towarowej miała charakter kompleksowy.
2,8 km długości, dwa etapy realizacji z czterema wiaduktami i jednocześnie dwupasmowa, dwujezdniowa, ścieżki rowerowe, nowa piękna zieleń, ścieżki spacerowe i przystanki dla transportu zbiorowego, dla autobusu, bo również tą ulicą będzie kursował transport zbiorowy.
Projekt zakładał także przebudowanie sąsiadujących z Towarową ulic, m.in. Sprzętowej, Budowlanej, Stalowej, Cementowej oraz Leonharda. W ramach inwestycji powstał również zbiornik retencyjny.
Wykonany został zbiornik podziemny dla zbierania wód opadowych, deszczowych w czasie różnego rodzaju sytuacji mniej przewidzianych, a więc warunków, gdy tą wodę trzeba zbierać.
Wykonawcą, podobnie jak w przypadku obwodnicy Olsztyna, była firma Budimex. Dyrektor Dariusz Taraszkiewicz przyznał, że projekt nie należał do najłatwiejszych. Trud się jednak opłacił, bowiem w efekcie miasto otrzymało drogę najwyższej klasy.
W porównaniu do obok realizacji, czyli obwodnicy Olsztyna, skomplikowaność, jeżeli chodzi o przebudowy i kolizje, no to mogę powiedzieć, że to jest no, nie wiem, dwukrotnie w stosunku do tego, co napotkaliśmy na obwodnicy. Większość materiałów, które były wytwarzane, wytwarzyliśmy sami, także jeżeli chodzi o jakość, jesteśmy jej pewni i na pewno ta droga posłuży długo, dużo dłużej niż gwarancja, którą daliśmy.
Przebudowa ulicy Towarowej była dofinansowana ze środków unijnych. To już ostatnia inwestycja w Olsztynie realizowana w ramach programu Polska Wschodnia.
Z całego programu Polska Wschodnia dofinansowujemy 28 projektów drogowych, z których 19 już zostało zakończonych, już zostały złożone wnioski o płatność końcową, 9 pozostaje jeszcze w realizacji i z tych 9 8 do końca roku się zakończy.
Oprócz prac budowlanych realizacja projektu zakładała także posadzenie krzewów i drzew oraz wysianie trawników. Podkreślając ten fakt, goście otrzymali prezent w postaci sadzonek lawendy.
Po raz kolejny do Olsztyna przyjechali najlepsi sportowcy z całego kraju. Młodzi pływacy walczyli w Aquasferze o tytuł mistrza podczas letnich Mistrzostw Polski juniorów młodszych do lat 14 w pływaniu.
Jestem przekonany, że ci wszyscy młodzi, utalentowani sportowcy, którzy przyjechali, rzeczywiście są w doskonałej formie i pokażą po raz pierwszy na tak dużych zawodach Jak potrafią wspaniale walczyć. Jestem przekonany, że będziemy świadkami wyjątkowej rywalizacji, wspaniałej formy, no i oczywiście rozwoju talentów, którym na pewno są obdarzeni. A więc będziemy im kibicować.
Jakich zawodników możemy tutaj obejrzeć rokujących?
Oj, na tym etapie to ciężko jest kogokolwiek wyróżniać, bo juniorzy bardzo często szybko z różnych powodów zmieniają swoje kryteria podczas rywalizacji, ale na pewno warto zwrócić uwagę chociażby na młodą Bernat, która w stylu grzbietowym wyraźnie tutaj przewyższa swoje przeciwniczki. Mam nadzieję, że na tej pływalni są następczyni naszych wielkich mistrzów, chociażby Otylii Jędrzejczak.
Czy jest jakiś przepis, ile powinni ćwiczyć właśnie tacy młodzi zawodnicy, aby osiągnąć sukces w przyszłości?
Na pewno tyle, ile trzeba, żeby osiągnąć wynik. Dzisiaj ścieramy się troszeczkę, jeżeli chodzi o pomysł na wychowywanie naszej młodzieży. Odchodzi się bardzo często od tego, co przynosiło wielkie wyniki polskiemu pływaniu w poprzednich latach. No musimy dyskutować, musimy znaleźć nowe rozwiązanie, żeby pływanie wróciło do takiego poziomu, jakie miało kilka lat temu.
Jak prezes Polskiego Związku Pływackiego ocenia atmosferę mistrzostw?
Atmosfera w Olsztynie jest zawsze doskonała. Bardzo lubię również osobiście tutaj przyjeżdżać, zawsze tutaj wszyscy dobrze się czują. Jest to na pewno zasługa władz miasta i dyrekcji OSiR-a, więc jest okej.
A obiekt jak pan ocenia?
Obiekt jest uszyty na miarę, pływalnia jest bardzo funkcjonalna i też myślę, że jeżeli chodzi o koszty utrzymania, bo przecież nie tylko zawody są ważne, ale również ta codzienna proza, tak został skonstruowany, żeby te koszty nie były nie wiadomo jakie.
A ilu zawodników wzięło udział w tych pływackich zawodach w stolicy regionu?
Rekordowa obsada, ponad 600 zawodników ze 170 klubów. To naprawdę robi wrażenie, no i też dobrze rokuje dla polskiego pływania.
Zawodnicy zmierzyli się w konkurencjach na 800 metrów i 1500 metrów, stylem dowolnym oraz w sztafetach. Najsilniejsze serie tych konkurencji oraz wszystkie sztafety rozgrywane były w bloku finałowym.
Skąd przyjechałaś?
No, z Żoliborza, z Warszawy.
Powiedz nam, jak ci się płynęło.
A bardzo dobrze. Dobry skok. Wszystko mi wyszło chyba. Zadowolony jestem.
Jak oceniasz organizację zawodów albo sam obiekt?
Znaczy byłem tu na obozie raz i było naprawdę dobrze. No fajnie jest zorganizowane, nie ma żadnych problemów.
Skąd przyjechałaś?
Ze Środy Wielkopolskiej.
Słuchaj, jak ci się płynęło?
Dobrze. Bardzo dobrze, fajny basen ogólnie. Podobało mi się.
No właśnie, jak oceniasz aquasferę?
Myślę, że to jest jeden z moich ulubionych basenów.
Dlaczego?
Bo jest taki otwarty, właśnie te okna. Taka otwarta przestrzeń, dobrze się w nim czuję.
Skąd przyjechałaś?
Z Brzeska.
Słuchaj, jak ci się płynęło?
Bardzo dobrze, tylko troszkę zmęczona jestem i zaraz to motyl mam.
Długo trenowałaś do tych zawodów?
Pół roku? Coś takiego.
Jak wyglądały te treningi?
Intensywne, czasem odpuszczenia.
Słuchaj, jak oceniasz Aquasferę, ten obiekt?
Bardzo mi się podoba, super jest.
Co ci się w niej podoba?
Wygląd jest duży, dużo ma miejsc siedzących i jest jeszcze drugi basen do rozpływania.
Skąd jesteś?
Z Gdyni.
Słuchaj, jak ci się płynęło?
No dobrze. Mam chore kolana, więc trochę tak ciężko, ale ogólnie to dobrze.
Jak wyglądały twoje treningi? Jak się przygotowywałaś do zawodu?
No codziennie o 6 zaczynaliśmy. Wakacje kończyliśmy zazwyczaj 8:30, czasami były na 7:30, na 9:30, no i po południu.
A jak oceniasz sam obiekt, Aquasferę?
Bardzo mi się podoba. Fajnie, że jest długi basen i mamy też możliwość rozpływania się na krótkim. No i aquapark oczywiście.
Zawody odbyły się na zlecenie Polskiego Związku Pływackiego. Organizatorami imprezy byli Ośrodek Sportu i Rekreacji w Olsztynie i Warmińsko-Mazurski Okręgowy Związek Pływacki w Olsztynie.